Ten deser jest przepyszny. To właściwie bardzo prosta rzecz, rabarbar z kruszonką, ale ten smak, ten aromat jest dla mnie bardzo ważny, bo oznacza początek wiosny. Dlaczego? Bo ten rabarbar pochodzi z mojego ogrodu, w tym roku zerwany. Byłam tam niedawno, byłam, żeby zacząć pierwsze prace ogrodowe, zaraz Wam pokażę. Zerwałam rabarbar i byłam w stanie zrobić z niego własny deser. To oznacza, że sezon wiosenny jest rozpoczęty. I to oznacza, że od teraz będę tam o wiele częściej, będę mogła zacząć naprawdę dbać o mój ogród, widzieć, jak rzeczy rosną, jak się zmieniają. Tutaj, w Irlandii i w Polsce. Właściwie do Polski jadę już za kilka dni. W piątek wsiadam w samolot, lecę do Bydgoszczy, a dzień później jedziemy do mojego siedliska. Czeka tam na mnie trochę pracy, ale już się nie mogę doczekać, już mi się to śni po nocach. Będziemy sadzić ponad 200 drzew, będziemy też organizować część ogrodową. Mój brat zbił kilka podwyższonych grządek, także chcemy je przygotować na sezon, to żeby moja mama mogła w kwietniu wysiać pierwsze warzywa i żebyśmy mogli się nimi cieszyć potem podczas lata. Oczywiście są też prace porządkowe, ale każda drobna rzecz, którą będę mogła tam zrobić, nawet nudna, jest dla mnie wyjątkowa. To jest moje miejsce i nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać też, żeby zobaczyć moje siedlisko podczas pierwszej wiosny, od kiedy jest moje. Każdy pączek, każda trawka, każdy kwiatek, który tam zobaczę, jest dla mnie wyjątkowy. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądać, zostańcie ze mną, zasubskrybujcie. Będę wszystko nagrywać, fotografować i zmontuję nowy film, jak tylko wrócę z Polski. Naprawdę bardzo będę się cieszyć, jeżeli zostaniecie ze mną, jeżeli skomentujecie, podzielicie się swoimi własnymi doświadczeniami. To jest niesamowita faza dla mnie i chciałabym, żebyście byli jej częścią. Wszystkiego dobrego, udanego dnia i do zobaczenia wkrótce.